Siemano widzowie, to jest odcinek serii Na Krajów i Łazinki. Dzisiaj będziemy obornik robić i to będzie krótki film, chociaż taki długi, bo muszę jechać wyjazd. No nie mogę zrobić dłuższego, więc będzie krótszy, ale za to w następnym odcinku będzie ładowanie turem i tak dalej. Tu już mamy naszykowanego żarta z rozrzutnikiem. Dobra, jedziemy widzowie. Jedno pole. Ja dziesięć minut filmiku. Kurwa. Nie wypraszam. Kurde. A i widzicie to start obornika. Następny to było... No, w następnym odcinku będzie ładowanie turem tego obornika. Więc to też nie ładowałem na tej sterce. Wiecie, to widzowie to na tym a jeśli słyszycie. Jakieś problemy. No, dobra. Jedziemy na pole. I to jak lagi, ja się ja się tak będę się pobawić tym wszystkim jeszcze. Dobra, widzicie, to jedziemy na pole. Niedaleko. To jest chyba gdzieś... Nie wiem. To gospo jest około... Nie. To gospo jest gdzieś... O, przepraszam, ja się teraz... Gospo jest na polu pięćdziesiąt pięć, już powiedzieć. A jedziemy na pole. Daleko. Który za chwilę teraz tak? Jedź, jedź. No jedziesz. Dobra, jedzie. No. O kurde, nic nie jechać. Co ja zrobię trochę dalej? Ja się nie zapiłem. Wolny to i tak się nic nie stało, to też krótkie widzenia, ale to tak. Jeżeli bo mnie słucha, czy byście chcieli inaczej było nagrywane, to piszcie w komentarzu. To się staram zrobić. A, i mam tak. I, a, a, i później jeszcze mam jedną informację. Później będzie update. No nie jeszcze, no. W tym miesiącu jeszcze będzie update chyba tego. Yy, stanowiska, ale póki co to wyślijcie jakieś ustawienia L F S, jakieś screenshoty. Wasze ustawienia L F S, żeby nie reagowało na słabsze komputery, czy coś, coś słabszych. Ale po prostu nie. Nie wiem, tam. Wyślijcie jakieś filmy. Po, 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 a, teraz będziemy na polu. Znaczy w sumie nie, to szukałem. No przepraszam, naprawdę, że tak się dalej. Uwalić. Ale jedziemy. Aha, to to jest to się. Mhm. Dobra. Jedziemy. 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 Au. Strasznie to, że to miejsce jedzie. Tu bok. Um. A i tego z ja centrum i tym sadzonką. To sadzowałem. A widzowie, jakbyście chcieli grać za mną, to piszcie. Też w komentarzach to was warto. Jeszcze drugi raz próbuję to ja nie wiem, tylko ja mam. I nie mogę ja mogę podesłać. Też tu na to sobie. I podeślę to jest sto procent. I przepraszam też za to śniegko, wiem, że jest gówniane, ale już jeszcze z tą śniegką też. To jest jakieś oczekiwanie, bo belek mam to, belek mam tak sobie. A mnie tak trochę tego pola więc tak. To coś, no nie wiem.
Jedzie. Dobra, widzę, trochę pojeżdżę tak. Jedźmy.
D J Kamsu.
Ja się to trochę nie temat. Proszę. Nie, nie dojechać, dobrze. Jak? Ale nie głowa.